Cześć, witajcie, z tej strony Szymon Chałupka z kanału Filmujemy. Mój film dzisiaj będzie dotyczył Canona R pięć C, czyli pełnoprawnej kamery. Swoją drogą mega hybrydowej i też będę o tym mówił, a dokładniej o fotografii. I muszę wam na samym... Matko Boska! Yes. Nie wiem, na czym skończyłem, ale ostatnia moja styczność z Canonem miała miejsce, gdy miałem, a dalej do dzisiaj mam, Canona pięć D Mark dwa. Od niego zaczynałem, nim nakręciłem bardzo dużo filmów. Potem niestety się rozstałem, dlatego też z takiej perspektywy moja styczność z R pięć C będzie, myślę, ciekawa, żeby wam powiedzieć. Nie przedłużam, zaczynamy. Zacznijmy od moich pierwszych wrażeń, niestety tylko z perspektywy siedmiu dni, bo na tyle miałem udostępniony ten egzemplarz. Przede wszystkim software, który jest wbudowany w tryb filmowy. To jest ważne, ponieważ mamy takie przekrętełko, które umożliwia nam robienie albo zdjęć, albo tak zwany tryb filmowy. Do zdjęć przejdę na samym końcu, macie timestampy, więc możecie się fajnie nawigować po całym odcinku, zachęcam. Jeżeli chodzi o tryb filmowy, poruszamy się już w menu, które jest znane z kamer od Canona, chociażby C siedemdziesiąt. Dla mnie to była pierwsza styczność z tym interfejsem, którą będę wspominał dosyć przyjemnie, ponieważ naprawdę poruszanie jest bardzo takie intuicyjne, wyszukiwanie wszystkich potrzebnych rzeczy nie było dla mnie jakimś dużym problemem. Co prawda musicie wiedzieć o tym, że tam jest naprawdę multum, multum możliwości, ponieważ mamy tak naprawdę w rękach już mega kamerę, którą możemy wykonywać e, duże plany, małe plany, do czego też przejdę za chwilę. Dlatego nie zdziwcie się z ilości opcji i możliwości, które są do wyboru, ponieważ mnie to tak na początku zdziwiło, ale tak naprawdę wszystko później ładnie, płynnie można było sobie ogarnąć i wyklikać. Natomiast jeżeli chodzi o tryb fotograficzny, no tutaj tak jak zostałem parę lat temu z jakimś widokiem z perspektywy Canona pięć D Mark dwa, tak i tutaj dla mnie przynajmniej dalej jestem w tym samym systemie. Wszystko miałem pod ręką, to co widziałem na ekraniku, całe menu jest tak dalej intuicyjne i bardzo proste w wyborze. Oczywiście na przestrzeni lat doszło sporo, sporo nowości w menu, które jakby sobie tam wybierałem i to było też fajne doświadczenie, a jest tego sporo. Niemniej jednak dążę do tego, że biorąc ten sprzęt, przechodząc z innego systemu albo po prostu wdrażając się dopiero w jakby cały system Canona, mamy wszystko dostępne pod ręką, wszystko jest intuicyjne, a dla mnie to jest bardzo ważne, bo odpycha to, gdy na przykład bierzemy nowy sprzęt i musimy przez parę dni w ogóle nauczyć się, gdzie co mamy, a tutaj tak naprawdę wszystko było pod ręką, wszystko jest w sposób łatwy umieszczony, że logicznie na przykład wybieramy sobie kodeki, albo F P S-y, albo całe jakby profile kolorystyczne i tak dalej. No i właśnie, będąc przy kodekach, wrócimy teraz znowu do trybu filmowego. RAWy, które możemy zapisywać w rozdzielczości osiem K do trzydziestu klatek na sekundę na wbudowaną, nie wbudowaną, tylko musimy włożyć tą kartę do aparatu.
Jest też oczywiście opcja nagrywania rawów osiem K w sześćdziesięciu klatkach, ale tutaj musimy wpiąć zewnętrzne zasilanie. I tutaj do wyboru mamy albo jakiś mega mocny powerbank, z tego co kojarzę, mogę się mylić, to musi być co najmniej czterdzieści pięć watów, albo zgarnąć od Canona zasilacz na U S B C, który sobie wpinamy i możemy już wtedy nagrywać w osiem K sześćdziesięciu klatek. Mamy trzy opcje nagrywania rawów, albo nagrywamy bardzo, bardzo dużą ilość danych, albo nagrywamy delikatnie mniejszą ilość danych, albo tak zwaną light. Canon wyraża to za pomocą literek H Q, S T oraz L T. Jest to świetna opcja, żeby zaoszczędzić trochę miejsca na karcie, a swoją drogą te karty to C-Fast Express typu B, które nie należą do najtańszych. A po drugie, ilość danych, która jest wytwarzana w tym rawie, kiedy nagrywamy, jest olbrzymia i potrzebujemy tego miejsca na karcie mieć sporo, dlatego może właśnie do jakichś projektów, gdzie nie potrzebujemy mieć pełnej jakby rozpiętości rawa z perspektywy danych, może możemy wybrać sobie na przykład opcję L T. Później mamy opracowany przez Canona kodek X F A V C, czyli kodek znany z innych kamer od Canona, również tych topowych. Wtedy zapisujemy obrazek w dziesięciu bitach w próbkowaniu cztery dwa dwa. Do tego mamy H dwa sześć pięć w próbkowaniu cztery dwa dwa albo cztery dwa zero również w dziesięciu bitach. No i H dwa sześć cztery próbkowanie cztery dwa zero w ośmiu bitach. Już w tym momencie odpaliła mi się taka malutka lampka, że to jednak nie jest takie narzędzie dla szerokiej masy, bo z jednej strony mamy tutaj pełną hybrydowość, albo robimy mega pro zdjęcia, albo robimy mega pro filmy, ale z drugiej strony, gdy zabieramy tą kamerę na plan, to mamy już pełną możliwość wyboru i klatkażu, i kodeków, czy właśnie nie kodeków, tylko rawów, po to, żeby dostosować to pod dane konkretne zlecenie, a to pokazuje, że jest to konkretne narzędzie pracy dla konkretnych filmowców. Jeżeli chodzi o gniazda, to mamy tutaj dostępne dwa sloty na karty. Jedną kartą, tak jak mówiłem wcześniej, są C-Fast Express typu B, a obok tego możemy sobie wpiąć wszelkie karty z systemu S D. I tutaj też taka ciekawostka, która jest małym dopełnieniem do poprzedniego punktu. Możemy w bardzo fajny i bardzo wygodny sposób wybierać, na którą kartę jaki kodek albo jaki format ma być nagrywany w dowolny sposób, niezależnie od siebie. To jest bardzo ciekawe i to jest bardzo fajne, gdy na przykład nagrywacie coś w dużym rawie, ale też na przykład nagrywacie sobie jakieś takie pilotowe albo w celach proxy pliki. Mamy oczywiście wejście na mikrofony mini jack, mamy oczywiście odsłuch słuchawkowy również w gnieździe mini jack, no to taki klasyk. Mamy też możliwość synchronizowania za pomocą timecode'u i na to też jest poświęcone osobne gniazdo. Mamy oczywiście gniazdo U S B C, chociażby do ładowania albo ewentualnie do zgrywania plików za pomocą kabla, który też jest dołączony. No i mamy też H D M I, o czym powiem później, ale niestety w systemie mikro. Jeżeli chodzi o ergonomię, powiem wam szczerze, że ja jestem przyzwyczajony. No ciężko nie być przyzwyczajonym, jak przez wiele lat robiło się na takim staruszku już dzisiaj Canonie pięć D Mark dwa, ale R pięć C jest naprawdę dużym aparatem, dużą puszką Między innymi przez to, że mamy dorzucony ten moduł wentylowania, ale finalnie grip dla mnie jest bardzo pewny, ten aparat wygodnie się trzyma i przede wszystkim, no ja jestem jednak gdzieś tam zwolennikiem troszeczkę większych sprzętów, bo łatwiej, wygodniej mi się to trzyma, łatwiej jest stabilizować gdzieś też jakby nasze ruchy czy ruchy całego korpusu. Poruszanie się jakby fizyczne, klikanie, używanie joysticków, używanie pokręteł jest w tym miejscu, w którym dokładnie to powinno być. No ale to raczej coś, do czego Canon nas przyzwyczajał, przynajmniej z tego, co widziałem po zdjęciach, czy przy, przy okazji, e, gdy ktoś na przykład miał jakiś model Canona, chociażby R K, tam wszystko jest w odpowiednich miejscach, nie inaczej jest tutaj. I coś, co mnie tak bardzo, może nie zaskoczyło, ale jest to dla mnie coś świetnego, że jest nie wiem ile tych guzików, bo nie liczyłem ich, ale ogromna ilość e, programowalnych przycisków, że możemy sobie mieć pod różnymi przyciskami różne funkcje, które konkretne nas interesują, a w trybie filmowania jest to świetna opcja, bo możemy sobie pod jednym ustawić zebrę, pod drugim histogram, e, waveform, e, opcję do na przykład ustawiania poziomu dźwięku i to wszystko możemy mieć pod czterema fizycznymi przyciskami, co jest dla mnie świetną opcją, zwłaszcza gdzieś tam na planach, gdzie nie zawsze mamy czas coś takiego ustawiać, wchodząc w menu i tak dalej. No i teraz przejdźmy do obrazka. Obrazki przez cały film gdzieś wam się przewijają z odpowiednimi adnotacjami. Jaki jest mój, mo, moje odczucie? Moje odczucie było takie, że to jest dalej obrazek, który wyciągnięty z puszki jest już użyteczny. I to jest coś, do czego przyzwyczaiłem się w czasach pięć D Mark dwa. No i tutaj również jakby jest dalej to samo. Ten obrazek jest taki miękki, ciepły, ma bardzo specyficzny color science, który no gdzieś tam niektórzy lubią. Ja jestem w tej grupie i też wiem, że z perspektywy ostatnich lat, kiedy tworzę dla was filmy, dla niektórej grupy ciężko jest w ogóle mówić o color science i jest to też dosyć subiektywne, moim zdaniem bardzo subiektywne odczucie. Niemniej jednak jakbym miał tak, jakbyś miał zamknąć sobie oczy i ja bym miał ci mówić, to dla mnie jest to taki mięciutki obrazek, troszeczkę może podciągnięty w stronę żółci, troszeczkę zieleni, który po prostu wyciągnięty dla mnie z puszki jest przyjemny i do którego też staram się dążyć, pracując na innych systemach. No jakoś tak to moje oko się przyzwyczaiło do tego, a nie innego color science'u, do tego jak kolor w ogóle wygląda i jak jest reprodukowany za pomocą tutaj w tym przypadku Canona. Do tego możemy oczywiście obrazek sobie kropować, możemy pracować w, jakby w systemie S trzydzieści pięć, możemy wpinać sobie anamorficzne obiektywy i też do tego dostosować jakby kropowanie matrycy, co jest świetne. I to znowu myślę was gdzieś tam nasuwa na to, że to jest takie pełnoprawne narzędzie do wykorzystywania na już profesjonalnych planach filmowych. Jeżeli chodzi o nocne szoty, pojechałem na rynek w Bielsku Białej, gdzie wszystkie te szoty, które widzicie, są już robione w naprawdę takiej turbonocy, gdzieś około godziny dwudziestej trzeciej.
i są oświetlane za pomocą tego światła, które występuje, niestety żółtego, brzydkiego, ale widzicie, w jaki sposób wyglądają zakresy szumu. Dla mnie w zupełności wystarczające jak na te warunki, które widzicie. Wartości pomiędzy trzy tysiące dwieście I S O a sześć tysięcy czterysta w zupełności wystarczające. No to są ekstremalne warunki, gdzie raczej na planie nie spotykamy czegoś takiego, bo możemy sobie wszystko doświetlić. Niemniej jednak, jak na przykład będziecie chcieli sobie powlogować właśnie w centrum miasta, używając tego światła, które tam występuje, to dla mnie dalej ten obrazek jest użyteczny, a pamiętajcie, że zawsze możemy sobie go delikatnie odszumić i to nie jest skomplikowany już dzisiaj proces. Jeżeli chodzi o autofokus, powiem wam, że nie miałem jeszcze styczności z Dual Pixelem od Canona i naprawdę mi Z, z, no, no moja głowa wyeksplodowała. No jest absolutnie genialny. Ostrzenie na twarz czy ostrzenie na oko jest mega, mega skuteczne, mega trafne. Wszystkie szoty, absolutnie wszystkie, które cały czas gdzieś widzicie podczas tego odcinka, są wykonywane przy użyciu autofokusu. Nie ostrzyłem manualnie, bo stwierdziłem, że idę na, na całość. Nie bawiłem się też w ustawieniach autofokusu, po prostu nie miałem za bardzo na to wszystko czasu i widzicie, że wszystko jest celnie trafione, nawet w nocy to po prostu działa. Teraz nawet widzicie taki shot w totalnej ciemni, co też zresztą widać po otoczeniu, a ten autofokus celuje trafnie w moją twarz i wygląda to bardzo dobrze. No, nie będę tutaj bardziej słodził przez trzy minuty, no bo po prostu no, działa, jest to świetne i super użyteczne, dlatego no chapeau bas. Dobra, słuchajcie, przejdźmy do wad. Czas pracy na baterii. Ja dostałem taką baterię, gdzie pełna, pełnie, w pełni naładowana pokazywała mi pięćdziesiąt cztery czy pięćdziesiąt sześć minut działania. Dla mnie to jest, no, to było po prostu nie do przeskoczenia. Niestety nie miałem drugiej baterii, dlatego tutaj jest dla mnie to dużą wadą. Jest to prądożerny sprzęt, o czym musicie wiedzieć. Samo gdzieś tam ustawianie pierwszych rzeczy w menu, no to to jest gdzieś też średnio pół godzinki, dwadzieścia minut i już mamy tylko pół godziny na nagranie, dlatego tutaj szkoda, ale też pamiętajcie o tym, że możemy wpinać zewnętrzne zasilanie, budując jakiegoś riga, no bo jednak jest to gdzieś sprzęt, który będzie wykorzystywany raczej na przez profesjonalistów, no to wtedy też wrzucamy jakieś zewnętrzne zasilanie, natomiast ta bateria taka, która przychodzi nam w zestawie, no niestety dla mnie zdecydowanie za krótko. Mamy tą, mamy tą wentylację, o której wam mówiłem wcześniej, która jest dobudowana i to jest różnica względem R pięć, tych różnic jeszcze jest kilka, ale dzisiaj mamy odcinek o R pięć C. Natomiast y, gdzieś tam w tych najwyższych trybach jest dosyć słyszalny ten wentylator. Możemy go ustawiać manualnie albo zdać się jakby na automatyczne ustawienia, ale Nie powiem wam, że to jest taka super mega turbo wada, ale gdzieś tam przy planach, gdzie macie po prostu ciepło, gdzie sam sprzęt zacznie się grzać, albo gracie na przykład coś naprawdę w longu, no to te najwyższe tryby są słyszalne. Jeżeli będziecie musieli dbać o dźwięk, warto o tym wiedzieć. Taka nieoczywista rzecz, którą ja przynajmniej napotkałem, nie da się zgrywać rawów przez U S B C. Przerabiałem to czterema programami, które ściągałem ze strony Canona i też w samym manualu, który Canon dorzuca, nie ma tam nic o zgrywaniu rawów za pomocą U S B C. Szkoda, ponieważ, yy, nie wiem, zgarniacie sprzęt, nie macie jeszcze czytnika albo na przykład gdzieś tam w jakimś rentalu, pamiętajcie o tym, żeby ktoś wam dorzucił ten czytnik, bo wtedy e, rawy są w ogóle niewidoczne, gdy podłączycie sobie przez U S B C do komputera e, przez cztery programy i przez też jakby przeglądarkę czy Windowsa, czy w systemie Apple'a. Mikro H D M I, powiem wam, że ja mam same złe doświadczenia z wypuszczaniem sygnału za pomocą tak małego złącza H D M I. Nie wiem, dlaczego tutaj nie jest wrzucone już duże, działające, skuteczne właśnie wyjście obrazu H D M I, tym bardziej, że jednak mamy tutaj te rawy w osiem K, które możemy wypuszczać i najczęściej prawdopodobnie będą wypuszczane do rekorderów zewnętrznych. No i tutaj te mikro H D M I będzie denerwowało, ponieważ po prostu lubi się giąć, yy, łamać i tworzyć cuda, raczej po stronie kabli i przerabiałem kable za sto pięćdziesiąt złotych i przerabiałem kable za dziesięć złotych i zawsze yy, no po prostu no to, to się psuje. A przy tych dużych, grubych H D M I mm, nigdy nie doświadczyłem żadnych problemów, a szkoda, szkoda, że akurat padł wybór na to, a nie inne wyjście. No i tak jak wam mówiłem wcześniej, rawy ważą i w ogóle jakby postprodukcja tych materiałów, niezależnie w jakim kodeku czy w samym rawie pracujemy, te materiały dosyć ważą, to po pierwsze, a po drugie są dosyć ciężko strawne, przynajmniej ja pracuję w Premierze i w porównaniu do innych systemów, zwłaszcza w kontekście rawów, no jest to dosyć spore wyz-, wyzwanie dla programu, w moim przypadku, no bardziej dla kompa, gdzie no program też coś ma zawsze do gadania i o tym pewnie wiecie. Dobra, i teraz przejdziemy do segmentu fotografia, bo jednak jest to kamera, aparat hybrydowy. Ja fotki robię zupełnie hobbystycznie, jakby tak jak czuję i jest to dla mnie taki element fanu, tym bardziej przy gdzieś tam moim projekcie motoryzacyjnym, który posiadam.
No, wy-, wyświetlają wam się sample. Moje takie pierwsze odczucia, y, ogromna ilość danych w rawie, które potem sobie obrabiałem w Lightroomie y, i który też mi się przytykał przez to, że to są tak duże zdjęcia, y, które y, też potrzebują znowu dużej ilości miejsca, ale też dużej ilości pamięci, y, którą zabierają cache, które są generowane przez programy. Niemniej jednak ilość danych w tych zdjęciach jest dla mnie jakaś absurdalna, ilość danych w cieniach, ilość danych mm, w highlightsach, to co mogę wyciągnąć z nieba, no po prostu coś niesamowitego i ostrość obrazka, przybliżając go na monitorze cztery K, czy przerzucając go nawet, takie bardzo proste doświadczenie na, te, na, na telefon, na smartfona, żeby wrzucić to potem na jakieś tam moje social media, chociażby na mojego Instagrama, w międzyczasie wam wrzucałem te zdjęcia, to już na samym ekranie smartfona po prostu abstrakcyjnie ostre te zdjęcia były i były takie, takie, że chciało się je schrupać od razu, jakby to było wykonalne. Dlatego tutaj no coś świetnego, no i autofocus, który gdy używałem tego aparatu na y, okolicznym rajdzie, po prostu był, no a dla mnie to są absurdalne rzeczy, że po prostu to trafia w punkt, klika, klikam y, spust migawki i to po prostu ten autofocus działa, nawet w trybie burst, który też jest kolejną jakąś po prostu dla mnie takim mindfuckiem. Y, zresztą widzicie, ile zdjęć jest w stanie zrobić y, po kolei, gdy samochód pędzi gdzieś, nie wiem, myślę, że tam były takie prędkości już w okolicy stu kilometrów, stu kilometrów na godzinę. I to też wszystko wykonywane przy y, bardzo niskich wartościach przysłony jeden dwa, dwa zero. E, no przy jeden dwa strzelałem gościowi zdjęcie na motorze. Ten motor gdzieś tam jechał, myślę, piętnaście na godzinę i też wycelowane w oko, ustrzelone. W ogóle bardzo mi się podoba to zdjęcie. I to są takie rzeczy, które, którymi się mega jaram. Ja nie ukrywam, trochę się zajarałem za bardzo tą fotografią, <laughs> mając R pięć, bo po prostu miałem po pierwsze obiektywy, które Canon udostępnił, pięćdziesiąt jeden dwa, dwadzieścia osiem, siedemdziesiąt, dwa zero i też piętnaście, trzydzieści pięć, dwa osiem już w ich nowym trybie, jakby w nowym systemie mocowania, czyli R F. Moje finalne podsumowanie, chyba nie powiedziałem o tym wcześniej, to nie było celowe zagranie, brak stabilizacji e, matrycy, którą na przykład R pięć już posiada. Oczywiście, gdy macie wbudowaną tą stabilizację w obiektywy, no to to wszystko jakby będzie działało. Niemniej jednak, o, dlaczego tak jest, dlaczego taki ruch wykonał Canon? Na pewno przez to, że ten wbudowany system wentylowania chłodzenia też zabiera trochę miejsca, dorzucenie jeszcze kolejnych bebechów, żeby stabilizowały matrycę, byłoby na pewno ciężkie. I finalnie pamiętajcie też o tym, i wydaje mi się, że zwracałem na to wam uwagę, że to jest sprzęt który jest konkretnym narzędziem do konkretnych rzeczy. Tutaj już wchodzimy na etap kamer, których tych kamer Canon ma w swojej ofercie bardzo dużą gammę i każda jednak będzie do czegoś innego. Pomimo tego ja dalej myślę, że to jest bardzo fajne rozwiązanie do takich run and gunowych rzeczy, ale też rozwiązanie do mega pro rzeczy, kiedy możecie sobie wszystko poustawiać, posprawdzać, zrobić jakieś próby i mieć całą gammę narzędzi, które są wbudowane w tą kamerę. A z drugiej strony możecie wziąć to, ten aparat, kamerę do plecaka, pójść w niedzielę i zrobić abstrakcyjnie piękne zdjęcia i wykorzystywać to na swoje gdzieś tam, na swój użytek. I myślę też, że w zupełności wystarczy dla średnio zaawansowanych, a być może nawet zaawansowanych rzeczy w przypadku fotografii, ale tutaj nie będę się mądrował, bo nie wiem, jak wygląda specyfika tego zawodu, dlatego mówię, że z mojej perspektywy fotograficznej jako amatora, gdzie robi sobie fotki tak po prostu, mi to w zupełności wystarcza, jest to no kosmos fotograficzny, a pod kątem wideo świetne narzędzie, które wykorzystałbym do konkretnych rzeczy. Na pewno im więcej kontroli miałbym za pomocą zewnętrznych narzędzi, tym bardziej bym preferował używanie tego sprzętu. Do run and gunowej rzeczy wydaje mi się, że przynajmniej dla mnie stabilizacja matrycy byłaby tutaj na miejscu. One coraz lepiej działają i coraz mm, sprawniej uczymy się w ogóle z nich korzystać i pracować na tym, ale jakoś tam szybką fuszkę na weselu przy uży- używaniu na przykład takiej pięćdziesiątki jeden dwa to w ogóle moim zdaniem ten sprzęt robi to sam. No oczywiście to jest taka metafora, no bo nie sprzęt, a wasz pomysł i jakby całe skillsy i know-how, ale wiecie, o co mi chodzi i też wiedzieliście po obrazkach, jak on wygląda. No i to tyle, no tym podsumowaniem. No odcinek mam nadzieję, że wam się będzie podobał. Dla mnie to była taka styczność też e, z produktem i w ogóle z marką, od której zaczynałem, e, dlatego dużo gdzieś serduszka e, zabrało to przez te niestety tylko siedem dni. I też dużo serduszka włożyłem tutaj, dlatego mam nadzieję, że nie przelałem tej wody yy, i że wszystko jest dosyć skonkretyzowane. Sprzęt fantastyczny i sprzęt też dla konkretnych ludzi do konkretnych zastosowań, pomimo tego, że uważam, że to jest najlepsza hybryda, yy, która aktualnie występuje na rynku. Na pewno najlepsza z perspektywy braku kompromisów. Albo robimy wybitne pod kątem papierka e, filmy jakości, albo robimy też wybitne pod kątem papierka jakości zdjęcia. Świetny sprzęt, Canon, czapka z głowy, której teraz nie zdejmę. Dzięki, że mogłem go mieć. Liczę, że kolejne sprzęty też tutaj do mnie trafią i że będę mógł wam pokazać, jak te sprzęty z mojej perspektywy wyglądają. Fajnie, że tutaj dotrwałeś. Dziękuję bardzo i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Na razie. Cześć.